Hej, cześć, siemanko, witam w kolejnym openingu. Dzisiaj trzy paczuszki, bo wyszła oczywiście paczka The Best Of z pierwszego rzutu, czyli z, z zimowej aktualizacji zmiennokształtnych do bohaterów nagłówków. Zobaczymy, co tutaj trafimy. Mam tu jeszcze złotą paczkę piłkarzy Prime, no i jednego rzadkiego piłkarza, także startujemy, ale zanim jeszcze wystartujemy, to oczywiście zostawcie u mnie subskrypcję, łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło i wpadajcie do Timo, tak jak w poprzednim odcinku, zapraszam do niego, zostawcie mu tam również suba, łapeczkę w górę, tak samo jak u mnie oczywiście. No i co, no i wszystkie linki macie w opisie, także link do niego też jak najbardziej. A więc co, no startujemy, no jeden rzadki piłkarz, no cyk, jedziemy z rzadkim piłkarzem, pewnie tu nie będzie nic, no ale, no ale, skoro jest taka paczuszka, no to ją otwórzmy. Dobra, czyli oczywiście jak zwykle nic. Super, fajnie, kto to nawet był? L P, ale nie widziałem kto. A Rafa, no w sumie osiemdziesiąt dwa, spoko. I paczka, złota paczka piłkarzy Prime, no tu już, tu już coś może być, proszę państwa, tu już na pewno coś może być. Zobaczymy co, zobaczymy co i, i coś tutaj jest, ale nie wiem, czy to są... Eee, to tylko bramkarz Jarstein, Jarstein, tak. Jarstein, Jarstein, nie wiem jak to się czyta. Jarstein, tak jest, jest Jarstein, osiemdziesiąt trzy, nie wiem, czy to jest paczka wymienna, czy nie w sumie, bo już nawet nie pamiętam. E, paczka wymienna i spoko, bo teraz karty będą w cenie, bo wyszło to S B C, więc sobie tutaj posprzedajemy. Tyk oczywiście Quixel, tysiąc pięćset monet. No, na to S B C wydałem dość dużo, <laughs> z czterdzieści tysięcy chyba, bo karty skoczyły, chciałem jak, jak najszybciej zrobić, więc co się trafi, to się trafi. Mam nadzieję, że coś dobrego. Zmiennokształtny Messi mi wystarczy, yy, Luis nawet w sumie też by mi pasował, nie wiem, ktoś fajny, no. Trzymajcie kciuki, zostawcie za to łapeczkę w górę, bo robię to w sumie dla was. Tak to bym już nie grał w tą grę, nawet nie próbował, ale zawsze jakąś paczuszkę otworzyć fajnie dla widzów, żebyście popatrzyli, co tu się trafi fajnego, nie? Także cyk, pyk, go, poszła paczucha. Poszła paczucha, czy będzie coś lepszego niż w tej paczce z ikoną moją, czy nie? I to jest... Co to jest? Ta flara, nie wiem... Eee, Belgia, środkowy napastnik. Mertens, Mertens! Ej, to jest Mertens dziewięćdziesiąt! O, dziewięćdziesiąt, myślałem, że ma dziewięćdziesiąt pięć, a to tamten miał dziewięćdziesiąt pięć, którego się dało w S B C zrobić. <laughs> Nie, no spoko. Mertensik jak najbardziej siada. Dzień dobry, panie Mertens. Środkowy napadzior. E, karta naprawdę fajna, z tego co mi wiadomo. Oczywiście pewnie jej nie użyję, no bo cztery na cztery, no wysoka pracowitość. Spoko, ile on jest wart tak ogólnie? sto tysięcy. No to, no to w sumie licząc w ten sposób wydałem mniej niż... Znaczy zarobiłem po prostu, no.
Więc spoko, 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 fajny traf. A ja co? Dziękuję wam, to był taki szybciutki odcineczek, prawdopodobnie teraz takie będą, ale może przynajmniej codziennie, nie wiem, nie jestem jeszcze do końca pewny. Zależy, co będzie w tej chwili wychodziło, bo dziś wyszło naprawdę fajne, jeszcze sobie sprawdzę tylko w Squad Battle, czy to jest powtarzalne, bo w sumie nawet nie wiem. Eee, czy to jest powtarzalne? To nie jest powtarzalne, niestety to nie jest powtarzalne. No dobrze, no trudno, trudno, szkoda. Jakby było powtarzalne, to zrobiłbym jeszcze pewnie. No cóż. Jest Mertens, jest spoko, jest walkoucik, jest bardzo dobrze. Nie jest źle, nie jest wspaniale, ale też nie jest źle. Także dzięki wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę i trzymajcie się do następnego Eluwina.